Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zaczynamy bardzo wyczekiwaną przez wszystkich serię, czyli Vlogmasy. I aktualnie jest północ, ja otwieram pierwsze okienko. Mam 4 kalendarze ze sobą. Pierwszy jest od Twister, drugi jest od Mistelrose, a trzeci jest ze słodyczami i ostatni jest od Dark Unicorn Stable. Wszystkie kalendarze mają 24 okienka, więc codziennie przez 24 dni będziecie mogli zobaczyć, jak ja otwieram. Ale nie tylko, bo na końcu każdego filmu, po otwieraniu kalendarzy, będę też chciała zrobić jakieś dodatkowe rzeczy typu trening i tak dalej. Ostatnio u mnie na Instagramie mogliście wybrać, jakie to będą rzeczy. I myślę, że większość pomysłów wykorzystam. Ja już sobie ogólnie ułożyłam te kalendarze tak, jak będę je otwierać. Nie wiem, czy na każdym odcinku będą tak samo otwierane, <clears throat> ale dzisiaj będą otwierane w takiej kolejności. Więc zabierajmy się za otwieranie. Ok, i jako pierwszy mamy kalendarz od Charms by Twister. I uwaga, jest on tak prześlicznie zapakowany. Jako pierwsze jeszcze są tutaj takie gratiski i są tutaj takie naklejeczki, więc to mamy jako pierwsze. Kolejna rzecz jest też taki <clears throat> bardzo ładny lizaczek, taki żółciutki. I taka pszczółka. On chyba był w tej pszczółce, ale mi wypadł, więc no. Ale dobra, jedyneczkę mam sobie tutaj wyjętą, więc jedyneczkę otwieramy jako pierwszą. I słuchajcie, omygy, w pierwszym okienku mamy taką śliczną kaczuszkę. Ej, mega fajnie, mega mi się podoba. I wszystko jest jeszcze tak mega estetycznie zapakowane w takie woreczki folikowe i papierowe jeszcze dodatkowo, więc mega fajnie. I mamy tutaj, już wam pokazuję, taką kaczuszkę. Mega ładna i mega słodka. Zobaczcie tylko, jaki ma fajny kapelutek. Mega śliczna, więc jest to pierwsza rzecz z pierwszego kalendarza. Ja ogólnie sobie te torebeczki będę zostawiać, ale nie tutaj, żebym się nie myliła, że to okienko jest już otwarte. I dobra, następnie otwieramy kalendarz od Mistelrose i jest on naprawdę duży, bo jest to kalendarz ze sprzętem, a w 24 jest koń. Więc okej, tutaj mam jedynkę i jedynkę sobie otwieramy. Użyję nożyczek, żeby przeciąć. Oj. I dobra.
Jezu, mega to szeleści. Ale dobra, już widzę, co my tutaj mamy. Omega, dobra. I jest tutaj chyba uwiąz. O, jeszcze na takiej gumeczce. I o nie, są to wodze. Ej, dobra. Wodze mamy. Mamy wodze. Ja lubię ogólnie wodze plecione. Więc ej, mega ładne mają kolory, zobaczcie. Fajnie, ale nie wiem, czy będę je często używać, bo one są takie dosyć rozciągliwe, a ja wolę ze sznurków, ale takich jakby, no ze sznurków po prostu, a nie z włóczki. Więc no, zobaczymy, ale akurat mają bardzo fajne kolory, <laughs> więc podobają mi się. Mają też takie karabinczyki złote. Więc fajnie, tylko tutaj jest to zakończenie jest takie trochę średnie. A poza tym to są mega fajne, więc takie wodze mamy. I w sumie fajnie, myślałam, że będzie gorzej, bo jakby trochę prześwitywało, że tam będzie coś z jakby włóczki, ale nie wiedziałam, że to będą wodze, w sensie domyślałam się. Dobra, teraz mamy jedynkę i w jedynce, oj, aha, okej. I w jedynce mamy takie coś, taką małą czekoladkę, a okienko było takie wielkie, w sensie nie wiem, czy tu się coś ten, bo to jest jakby połączone z 24 chyba, ale chyba to jest to. Więc mamy taką czekoladkę. Wow, super. Na relacji na Instagramie będę również robić takie podsumowanie, co jak oceniam i w ogóle. I teraz otwieramy sobie kalendarz od Dark Unicorn. Mamy tutaj taką laseczkę jako taki gratis. Dalej naklejkę konika, taką ładną. I kartę konia. Akurat mi brakowało. Ostatnio na zawody nie miałam. I dobra. Teraz otwieramy sobie jedyneczkę. Oj, od razu wzięłam dwójkę. Dwójki dzisiaj nie otwieramy. A teraz otwieramy sobie jedynkę. I też tutaj podsyłam wymiarki na sprzęt. Więc... O nie, niestety musiałam rozedrzeć okienko, w sensie to z napisem jedynka. I uwaga, mamy Omega, mamy tutaj dereczkę. Zobaczcie, mamy dereczkę czerwoną na rzepy. I omega Ferrari. Super, ej, fajnie. Fajna dereczka, zobaczymy, czy pasuje na konie. Jest ona na takie fajne rzepy. Jest z fajnego materiału. Ma tutaj jeszcze takie o fajne gwiazdki. Więc za chwilę poprzymierzamy na konie, czy pasuje. Ale podawałam wymiary, więc myślę, że będzie pasować. Ale najbardziej mi się podoba ten nadruk i tutaj jeszcze te jakby te koraliki, w sensie, no wiecie, cekinki czy coś. I dobra, ogólnie są to już wszystkie rzeczy, więc taka dereczka. Dobra, z rzeczy, które jakby były w gratisach, to nie pokazuję. Dalej taka czekoladka. Wodze. Takie. O, od Miss Rose. I charmsik. Więc ogólnie zrobię teraz ranking. Więc myślę, że na pierwsze miejsce pójdzie ta derka. Na drugie miejsce pójdą wodze, bo mają bardzo ładny kolor. W sumie jakby miały inny kolor, to nie wiem, czy bym je dała wyżej, ale ja naprawdę lubię takie kolory, więc są na drugim miejscu. Na trzecim będzie ten charmsik. I jako ostatnie ta czekolada, bo ogólnie było dosyć spore okienko, a taka mała rzecz, więc no trochę słabo. Ale bardzo pozytywnie jestem zaskoczona derką, bo nie sądziłam, że będzie w jedynce, więc super. I teraz sobie przymierzmy to na konie. Okej, ogólnie jak chodzi o dereczkę, to pasuje na Zafirę. Właściwie jak ją otwierałam, to od razu mi się z nią skojarzyła. Więc dereczka będzie dla Zafiry. Wiadomo, no wodze będą uniwersalne dla wszystkich koni, jak i charmsik. Więc no. Ogólnie dzisiaj jako dodatkowa rzecz będzie stable tour, bo wiem, że jakby dużo u mnie się pozmieniało ostatnio w stajni. No i właściwie to jest dobry moment, żeby takie coś zrobić. Więc tak, ogólnie tutaj mamy Le Zafirkę w takim ślicznym kantarku od Agnik. I to jest ona. <laughs> Dalej mamy Kysysy Kwerwandi, czyli jednego też z moich najnowszych koni, którego był ostatnio unboxing. Tak on wygląda, jest prześliczny. Zobaczcie sobie, mega ładny jest. Dalej mamy mojego dożywotniego konia, czyli Sychwy Hertana. No, i on jest super. Dalej mamy konia, którego ostatnio uszyłam. I chwila, zmienię kadr trochę. Ale jest tutaj Tyncy Hibjornen. I to jest on.
Dalej mamy LV Azylka, który był wygrany w giveawayu. On też u mnie długo był, długo będzie właściwie. Tutaj mamy mojego totalnie ulubionego konia, jakby bez faworyzacji, ale mega go lubię. I jest to też dożywotni Irgy Kwitravn. To się tutaj nie zmienia. Dalej jest też nowy konik, LV Lewiaberg, który był razem na unboxingu z Kwerwanli, więc no. Dalej niezmiennie Mes Ontario. Tutaj Albert, również dożywotni i w czapeczce tej mega słodkiej, którą dostałam od Wicki. Dalej jest Solkun Gremlin, czyli mój najnowszy koń, którego jeszcze nie pokazywałam, a właściwie widzieliście go tylko na shortsach, ale filmu nie było. Był live na Instagramie z otwierania, więc tutaj macie Gremcia. Dalej jest Solkun Snake Pit. I on, myślę, u mnie też bardzo długo zostanie, bo jest mega, mega fajny. Jest to najlepszy Solkun, jakiego miałam ogólnie, więc on będzie długo. Dalej mamy RM Hitoshi, która też jest ze mną właściwie od moich urodzin, bo tam ją odebrałam na mojej halówce. I to jest ona. I dalej Was przeniosę do innej stajni. Dalej resztę koników mam tutaj, bo po prostu w stołkach mi się już nie mieszczą, a właściwie nie chcę ich tak po prostu spychać. Więc dalej mamy MTS Hagala. Oj, tutaj mu się troszkę materiał poruszał. Dalej jest Kybyly Geralt. Tutaj on niezmienny, również dożywotni. I dalej Kysy Awandalia, która też długo u mnie będzie. Więc ogólnie to są moje wszystkie konie. Trochę chaotycznie pokazane. Mogłabym to równie dobrze jutro nagrać, ale uznałam, że dzisiaj już po prostu Wam pokażę. Więc dajcie znać, co myślicie o rzeczach w kalendarzu, w kalendarzach właściwie. I do zobaczenia jutro.